Kiedyś czytałem takie ciekawe zdanie, definicję, że depresja to najlepszy dowód, że ktoś próbował być silny w samotności i za długo. Można poznać przestrzeń, z której depresja nadchodzi w swoim życiu?
O, przede wszystkim to piękne, piękne zdanie.
Hmm.
Yy, teraz yy, powiedzmy tak, że żarty się na chwilę, mam nadzieję, że na, na chwilę skończyły. To jest temat taki, który dotyka chyba większej ilości ludzi niż możemy sobie wyobrazić. Yy, bardzo wiele osób, jak sądzę, yy, przyzwyczaja się do smutku, do takiego poczucia trochę bezsensu, trochę braku radości, anhedonia. To jest to słowo, które dobrze dość opisuje nasze czasy. A ono oczywiście, to, to zjawisko braku odczuwania radości może się brać z tysiąca rzeczy. Zazwyczaj składa się na to znowu parę czynników. E, poczucie wypalenia zawodowego, e, właśnie osamotnienie, brak rozmowy z bliskimi e, o, i takie modne, obowiązujące dookoła e, e, myślenie, że, że ja sobie z tym dam radę. Dobra, jakoś to w cudzysłowie rozchodzę, prawda? No to jest takie e, zbyt optymistyczne.
Mhm.
Zbyt długo próbował sobie dać radę samemu. W moim wypadku, jak sądzę, e, pozwólcie, że przez chwilę powiem o tym, na czym się znam, czyli o sobie. E, No ale też dobrze przez własne doświadczenie trochę o takich rzeczach mówić. W moim wypadku niewątpliwie to było to, że bardzo wiele rzeczy wydarzyło się za szybko. Trochę wracam do twojego pytania o to, jak te drogi miałyby się toczyć, która by była lepsza.
Mhm.
Między innymi dlatego wiem, że ta droga wolniejsza, ale bardziej systematyczna, uporządkowana jest drogą po prostu lepszą, bezpieczniejszą. Za szybko. Poczucie, które pewnie też obu panom jest znane, że trochę przestaliśmy panować nad tym, co z nami jest robione, w czym uczestniczymy, jakiego rodzaju zadania musimy wykonywać, bo wpadliśmy w pewnego rodzaju ma- machinę.
Mhm.
Na pewno tego doświadczyliście. I w pewnym momencie pojawia się tak silny ból, lęk, strach, mieszanka, e, mieszanka takich uczuć, emocji, plus poczucie pustki, właśnie takiego palącego, palącego miejsca tu gdzieś, w które się zapadasz, które cię próbuje wciągnąć do środka.
Ale, ale nie wciąga, tylko trwa i to trwa latami, latami. Są, są różne sposoby, których człowiek się wtedy desperacko ima, próbuje to zagłuszać przy pomocy używek, przy pomocy jakiegoś idiotycznego, szybkiego, bezsensownego życia. Ale to pomaga oczywiście tylko na chwilę, a potem jest gorzej i gorzej i gorzej i gorzej.
Mhm.
Więc tak, myślę, że można rozpoznać sygnały o tym, że coś takiego nadchodzi, że zbliża się depresja, że jest już bardzo niebezpiecznie, tylko że człowiek, jak to zwykle bywa przy próbie samoanalizy, potrafi się bardzo dobrze oszukiwać i, i właściwie, żeby zdiagnozować się samemu, nie ma na to większych szans.
Mhm.
Więc po prostu, tak powiem najprościej jak umiem, bo może ktoś słucha, słucha tego ktoś, kto, kto jest w takim momencie. Z tym nie trzeba, nie wolno sobie radzić samemu.